Bomby kasetowe przenoszone przez A-10 to bardzo potężna broń, a wersja 97 i 105 to prawdziwy potwór. Ich przeznaczeniem jest rażenie pojazdów oraz siły żywej. Bomby pokrywają spory obszar, ale efekty zależą od tego, jak się je zrzuci, jak będzie zaprogramowana oraz od losowych wartości RNG. Wersja 97 po zrzuceniu spada balistycznie, będąc odpowiednio nisko nad ziemią, rozpada się, uwalniając 10 kontenerów ze spadochronami w różnych odstępach. Te kontenery zawierają po 4 ładunki. Każdy wygląda jak spory krążek hokejowy i który posiadają sensor laserowy oraz podczerwony, pomagające wyszukać i zaatakować odpowiednie cele. Każdy taki ładunek jest w stanie zniszczyć najbardziej opancerzony pojazd. Wersja 105 działa tak samo, ale posiada zestaw zwany WickMeet. Zestaw komunikuje się z samolotem, pobierając dane o jego pozycji. Przed zrzuceniem aktualizuje swój inercyjny system nawigacyjny i po zrzuceniu steruje już bombą, aby spadła ona w wyznaczony punkt. Powoduje to, że bomba jest mniej wrażliwa na problemy ze spychaniem bomby przez wiatr lub na niedokładność zrzutu. Można ją użyć jednak tylko w połączeniu z metodą CCRP, więc potrzebne jest SPI, co czasami limituje jej użycie. Wersja 87 jest bardziej klasycznym ładunkiem kasetowym. Bomba na odpowiedniej wysokości zaczyna się okręcać wokół osi, rozpryskując 200 ładunków, które po zetknięciu się z jakąś powierzchnią wybuchają. O ile 97 i 105 atakuje inteligentnie, tak 87 czy 103 po prostu wali na ślepo, licząc na uderzenie w coś. W dodatku raczej korzysta się na pojazdy lekko opancerzone, nie mogąc liczyć na zniszczenie nowszego typu czołgu. Wersja 103 ma te same charakterystyki, ale dołączony zestaw WickMeet. Domyślnie bomby mają parametr Burst Altitude, BA, ustawiony na 1500 stóp, który zazwyczaj się sprawdzi, ale można go zmienić. BA to wysokość, na której bomba się rozpadnie, uwalniając swoje ładunki. Im wyżej się rozpadnie, tym większy obszar zaatakuje, ale to zwiększone rozproszenie może powodować mniej zniszczonych celów. Jeżeli ustawi się natomiast BA za nisko, bomba nie będzie miała na tyle czasu, żeby się poprawnie, powiedzmy, rozłożyć, więc nic nie zniszczy. Weźmy trzy główne sytuacje. Lecąc standardowo, czyli powiedzmy tam powyżej 10 tysięcy stóp, zrzucając w trybie CCRP, BA powinno być ustawione na 1200 i więcej stóp, aby mieć pewność, że bomba poprawnie zaatakuje obszar. Robiąc atak nurkowy, BA powinno wynosić 1500 i więcej, bo kasetówka będzie szybko się zbliżać do ziemi, więc musi zacząć rozpadać się wyżej. Natomiast lecąc nisko nad ziemią, w okolicach powiedzmy 1500 stóp nad ziemią, parametr BA może być ustawiony nawet na 700 i bomba zdąży się poprawnie otworzyć. Tak jak wspomniałem, ten parametr będzie wpływał na wielkość zaatakowanego obszaru, czyli jeżeli lecimy ta bomba rozpadnie się na 700 stopach, zaatakuje powiedzmy ten obszar, jeżeli ustawimy ją na 1200, zaatakuje ten obszar, a jeżeli ustawimy ten parametr na 1500, obszar będzie zdecydowanie większy, z tym, że te 40 ładunków musi się rozłożyć na tym obszarze, więc jest szansa na przykład, że jeden ładunek spadnie tutaj, nie mogąc dosiągnąć celu.
Parametr BA można zmienić na stronie DSMS, jestem na stronie DSMS, po prostu wchodzę w inventory, wybieram uzbrojenie, teraz klikam na Inventory Station i tutaj mam teraz HOF. HOF to jest Height of Action, to jest ten parametr BA, domyślnie jest ustawiony na 1800 stóp. Jeżeli chcę go zmienić, muszę po prostu klikać te przyciski i mogę zmienić te parametry. Powiedzmy, że ustawimy na 1500 stóp i teraz jeżeli nacisnę load, załaduję tylko zmiany do jednej bomby, natomiast jeżeli kliknę load symetryczny, to jeżeli na dwóch różnych skrzydłach, na powiedzmy lustrzanych pylonach mam te same bomby, te parametry załadują się do dwóch różnych bomb. Mam tylko jedną bombę na jednym skrzydle, więc klikam load. Ten parametr został wczytany. Podczas zrzucania bomb trzeba wziąć pod uwagę siłę i kierunek wiatru, ładunki każdego typu kasetówek, ale zwłaszcza 97 oraz 105 szybują, zanim zaczną atakować cele. Im większy parametr BA, tym ten czas będzie większy, więc ładunki będą zdmuchiwane z punktów, w które je zrzucono. Nawet używając kasetówek z zestawem Weak Meat, trzeba kasetówki zrzucać w punkt, ale pod wiatr, tak aby naleciały one na obszar, gdzie znajdują się cele. Ten kierunek i siłę wiatru można, powiedzmy, zaobserwować na dymach z kominów na misji. Ja tutaj mam na przykład dym ustawiony na misji treningowej, czyli powiedzmy widzę ten kierunek wiatru. Czyli na przykład jeżeli jakaś inna jednostka została zniszczona, w A10 możemy sprawdzić powiedzmy wiatr w komputerze, jeżeli wejdzie na CDU, funkcję, waypoint, steerpoint, wybiorę sobie nawet drugi. To tutaj mam wind, to jest kierunek wiatru, tylko że ten kierunek wiatru dotyczy mojej wysokości, czyli żebym miał sprawdzić najpierw wysokość, znaczy kierunek i prędkość wiatru na poziomie ziemi, musiałbym zejść na poziomie ziemi, żeby sprawdzić właśnie ten tutaj wiatr. Bomby kasetowe w wersji 97 można zrzucać w trybie CCIP, jak i CCRP. Użycie CCRP pokażę w wersji 105, więc tutaj się skupię tylko na CCIP. Oznaczę sobie 97. Mam teraz informację, że jestem w trybie CCIP, jest ona, będę zrzucał tylko jedną bombę. Tutaj teraz mam informację o moim celowniku i oczywiście ten celownik jest zdecydowanie poniżej mojego kokpitu. W momencie, kiedy się zrzuca głupie bomby, trzeba być precyzyjnym, no bo bomba musi niemalże uderzyć w punkt. Tak jak jeżeli chodzi o kasetówki, można je mniej więcej zrzucić w obszar, który chce się zaatakować, dlatego że ten obszar ataku jest dosyć duży. Przed sobą mam tutaj lotnisko, które będę chciał zaatakować. Powiedzmy, że zrzucimy tutaj na te czołgi. Teraz jeżeli chodzi o nalot, ja nie lecę idealnie na punkt. Co robię, to robię taki atak z boku, można powiedzieć, czyli ustawiam samolot bokiem do punktu. Dzięki temu mogę cały czas zerkać na ten punkt, w który chcę zaatakować. Podlecimy jeszcze trochę bliżej. Ok, powiedzmy, że jesteśmy wyrównani. Zaczynam z 15 tysięcy stóp. Burst Altitude nie zmieniałem, jest ustawiony na 1800 stóp. Nawrót. Wyrównać do strefy. Lot nurkowy. Trzeba sprawdzać i prędkość, żeby za szybko nie lecieć do przodu. Teraz pokaże mi się tutaj zaraz celownik. Ok, pauza. Tutaj mam celownik. Bomba spadnie mniej więcej w ten punkt, który wskazuje tutaj celownik. Odblokuję pauzę. Najedziemy.
Pickle, zrzuciłem je idealnie w środek. Teraz jeżeli chodzi o trzymanie w ogóle przycisku zrzutu, ten przycisk zrzutu się trzyma tak długo, aż bomba spadnie. To nie jest chwilowe kliknięcie. Zobaczmy, co bomba zrobi. Spadła delikatnie za daleko, co nie ma znaczenia. Kasetówka sobie z tym poradzi. Te dodatkowe tutaj wybuchy to są ładunki, które nie znalazły celu i one są tak zaprogramowane, żeby wybuchnąć po to, żeby nie zostawiać po sobie żadnych śmieci. Dla bomb, które nie mają zestawu Weak Meat, czyli dla 97 oraz 87, możemy zaprogramować to, że przy naciśnięciu przycisku zrzutu spadnie więcej niż jedna bomba. Żeby to zrobić, wchodzimy w profile. Teraz wybieram sobie profil 97, jest, wybieram View Profile. I teraz tu mogę, to jest zrzut jednej bomby, kliknę jeszcze raz, to są pary, czyli zrzucam dwie bomby, ale te dwie bomby jednocześnie spadną. Najlepiej jednak zrobić, kliknąć jeszcze raz i mamy Rip Single, te Ripple Single. Teraz co to robi? To będziemy zrzucać ileś tam bomb, Ripple Quantity, czyli ilość, na przykład zrzucimy dwie, jest i teraz separacja, jako że te bomby mają dosyć szeroki obszar atakowania, wpiszę tutaj 500 stóp, jest tutaj 500, wprowadzam do pamięci komputera. I teraz to już mogę wykorzystać. Zostawimy je na modzie CCIP, nie ma za bardzo to znaczenia. Kliknę teraz Save i teraz jeżeli chcę wybrać te parametry, to muszę zrobić Active Profile, czyli zaktywować ten profil i tutaj będę miał informację o tym, że wybieram właśnie CBU-97, bo jeżeli wyjdę do statów i wybiorę po prostu 97, zobaczcie, że macie M97, czyli manualny tryb zrzutu. Czyli jeszcze raz wchodzę do profilu, profil main, zjeżdżam w dół, aktywny profil, mam profil 97, ok, mogę wyjść do statów, widzę, że są tylko dwie bomby jeszcze zostały mi na storach, bo cała reszta to są inne typy i zaatakujemy ten sam obszar, tylko jedną rzecz trzeba będzie pamiętać. Dobra, robię lot teraz nurkowy, mniej więcej ustawiam się na cel, biorę pod uwagę wiatr, wiatr wieje teraz z lewa na prawo, czyli chcę je zrzucić trochę poza tą strefą, gdzie są te jednostki. Dobra, jestem w miarę wyrównany. No, okej. Teraz pauza. I teraz, jeżeli zrzucacie więcej niż jedną bombę, to ten punkt nie jest punktem, gdzie spadnie pierwsza bomba, później 500 stóp, bo tyle wprowadziłem i spadnie druga bomba. To jest punkt środkowy, czyli jedna bomba spadnie tu, minie 250 stóp, jest ten punkt, kolejny 250 stóp i druga bomba. Czyli ten znacznik muszę teraz, powiedzmy, że chcę zaatakować te dwie rzeczy, oznaczę go mniej więcej tutaj w połowie, tak żeby te dwie bomby powiedzmy miały szansę zniszczyć te dwa zestawy pojazdów. Odblokuję pauzę.
Nie, spierdzieliłem. Dobra, nieważne. Punkt zrzutu. Jedna.
Pull up, pull up.
Druga. Dopiero zeszło, ok, do góry. Czyli zobaczcie, że naciskałem, trzymałem przycisk zrzutu cały czas po to, żeby te dwie bomby spadły. Za dużo kombinowałem, więc ten zrzut będzie beznadziejny, ale chodzi o sam fakt, że te dwie bomby można zrzucić. Wybucha pierwsza. Druga, nie wiem czy... Nie, też wybuchnie, ale byłem dosyć późno, dosyć nisko, natomiast ten parametr 1800 stóp pozwolił jednak rozwalić się tej bombie. Zobaczcie, jakie to są rzeźniki. Zrzuciłem je byle jak. Absolutnie je zrzuciłem byle jak, <laughs> one tam wszystko rozwaliły. Więc trzy bomby kasetowe zniszczyły niemalże wszystkie jednostki, które tutaj były. Te dwie bomby zrzuciłem, tak jak mówię, mniej więcej w ten obszar, a pomimo tego one się na tyle, powiedzmy, rozłożyły, że nawet złapały te dwa PTR-y tutaj w tym miejscu. Masakra totalna. Kasetówki w wersji 105 różnią się od 97 tym, że zrzuca się je tylko w trybie CCRP i nie można ich zrzucić więcej niż jedną przy jednym naciśnięciu przycisku zrzutu. Można oczywiście zrzucić dwie obok siebie, ale nie można, powiedzmy, nacisnąć jeden przycisk zrzutu i zrzucić dwie od razu bomby. Mają one zestaw ten Weak Meat, więc podczas zrzutu nie trzeba być super dokładnym, bo sama bomba dosteruje do wskazanego punktu, nie mówiąc o tym, że on oczywiście atakuje dosyć szeroki obszar, więc po prostu moja precyzja nie ma aż takiego dużego znaczenia. Jako że zrzuca się ją tylko i wyłącznie w trybie CCRP, potrzebuje ona SPI, czyli ten Sensor Point of Interest. O tym, jakie sensory i w jaki sposób je tworzą, zrobiłem osobny film i link jest w opisie. I najczęściej będzie to po prostu TGP, więc zróbmy sobie jakiś tam SPI. Moim teraz aktywnym steerpointem jest steerpoint zerowy. Kliknę raz, kliknę drugi raz, jestem na steerpoincie drugim. Steerpoint drugi znajduje się tutaj na środku tego testowego lotniska, a ja chcę na przykład zaatakować powiedzmy te BTR-y, które znajdują się tutaj. Teraz ta kijanka odchodząca od tego punktu oznacza, że moim SPI jest teraz waypoint drugi. Wybierzemy teraz TGP. TGP to jest diament tam, gdzie patrzy TGP, zgadza się, zgadza się. Coolie switch w prawą stronę długo, oznaczam TGP. Teraz za pomocą przycisków mogę przesuwać TGP. Ok, najadę sobie na te czołgi, zrobię jeszcze zoom. Powiedzmy, ok, jest tutaj środek. Teraz, żeby przestawić SPI z waypointów na TGP, naciskam TMS do przodu długo. Cyk, kijanka teraz przestawiła się, zobaczcie, że jest teraz faktycznie podąża za TGP. Jeżeli ustawiłem sobie TGP jako SOI i to SPI jest teraz w TGP, mogę teraz faktycznie dezygnować ten punkt, czyli już teraz rzucanie bomb będzie poprawne. Teraz oznaczę sobie 105. Jeżeli wybrałem tą bombę, na HUD-zie pokazuje mi się teraz ASL, Azimuth Steering Line. Pokazuje się, zobaczcie, że jak zmieniam pozycję TGP, ASL również się zmienia, czyli on mi wskazuje, w jakim kierunku mam lecieć, żeby poprawnie zrzucić bombę. To jest mój velocity vector, więc muszę utrzymać go na linii tej zrzutu. Zrobię zoom, oznaczę ten punkt dokładnie, ok. I tutaj teraz mam Dynamic Launch Zone, DLS, DLZ. DLZ.
Pokazuje mi ona, w jakim pozycji jestem i teraz tutaj jest release, 39 sekund zostało. Chodzi o to, że w trybie CCRP ja nie zrzucam bomby, to komputer wie, kiedy zrzucić bombę. Ja naciskając przycisk zrzutu jedynie autoryzuję komputer, że on może tą bombę zrzucić. Jeżeli chodzi o bombę 105 czy 80 czy 103, które mają zestaw Weak Meat, one się trochę zachowują jak JDAMy, czyli wchodząc w maksymalny zasięg, który zdarzy się za 39 sekund, mam jeszcze trochę czasu, żeby tą bombę zrzucić i tutaj ta karetka będzie mi o tym też mówić. Co jeszcze muszę wziąć pod uwagę, to oczywiście też wiatr. Za pomocą TGP najadę sobie na ten dym, który tutaj operuje. Jak wiatr wieje, z tego punktu można powiedzieć, no, z kosem, więc wezmę to pod uwagę, czyli oznaczając ten punkt, przesunę TGP w to miejsce, powiedzmy, ok. Lecę teraz wzdłuż tej linii Azimuth Steering Line. Nie mówiłem, że Master Arm musi być włączony do zrzutu oczywiście bomb. Teraz zostało mi 10 sekund do zrzutu. Ustawiam się do ASL-u, 7 sekund. Ok, 5, 4, ok. I jestem teraz w maksymalnym zasięgu, manual release i teraz mogę jeszcze czekać, dlatego że ta bomba jest w stanie wysterować, więc mogę trochę jeszcze podlecieć do przodu i troszkę to polecam odliczyć tam przynajmniej 2-3 sekundy. Naciskam przycisk zrzutu i trzymam go. Bomba zeszła, jestem pewny, że ona zeszła, bo jest już teraz pylon pusty, więc możemy zobaczyć, jak ona leci. Dobra, jesteśmy już tuż nad ziemią. Ctrl F11, jak się rozpadnie. Teraz. Ona uwolniła teraz kanistry. Te kanistry lecą na spadochronach. Za chwilę te kanistry się również rozpadną i rozrzucą te cztery krążki hokejowe. One wyglądają tak jak hokej. Zobaczcie, że one są zrzucane przez ten wiatr faktycznie na ten obszar, który chce zaatakować. Punktem SPI było mniej więcej ta pozycja. Dwa czołgi już zniszczone. Trzeci, czwarty. Masakra totalna. Jedną z najszybszych metod wielokrotnych będzie wskazywanie cały czas TGP punktu, gdzie chcemy zrzucić i po prostu naciskanie przycisku zrzutu, przestawienie TGP, przycisk zrzutu i tak dalej, i tak dalej. Zróbmy to. TGP już zrobiłem jako SOI, jest jako SPI, czyli to już desygnuje punkty. Biorę pod uwagę wiatr, czyli nie desygnuję środek tego punktu, tylko przestawiam TGP powiedzmy gdzieś tam w to miejsce. Wybiorę sobie 3 CBU 105, odblokuję aktywną pauzę, lecimy do celu. Do zrzutu zostało 30 sekund, wyrównam się do ASL-u, czyli Azimuth Steering Line. Jestem teraz 5 sekund przed maksymalnym zasięgiem. 3, 2, 1. Odliczam sobie raz, 2, 3, przycisk zrzutu. Jedna bomba też spadła, teraz przestawiam TGP na drugi punkt. Ok, przycisk zrzutu. Druga. Przestawiam znowu TGP na inny punkt. Tutaj mam te czołgi. Ok, trzecia bomba poszła. Jeszcze mam spokojnie dużo czasu, żeby być w minimalnym zasięgu.
Beznadziejne te bomby, jeden czołg się ostał. <laughs> Kasetówek wersji 87 i 103 nie używam. Przenoszą niby 5 razy więcej ładunków, jednak służą głównie do niszczenia celów miękkich i często efekt końcowy absolutnie nie będzie zadowalający. Zrzucając wersję 97 i 105 mam pewność, że cokolwiek znajduje się na obszarze zrzutu może być zniszczone. Samych 87 używa się tak samo jak w wersji 97, a 103 używa się tak samo jak w wersji 105. W tych bombach jednak można zaprogramować parametry ten BA, czyli Barometric Altitude, ale także spin, czyli szybkość obrotu bomby podczas rozrzucania ładunków. Teraz im większy parametr, tym większy obszar ataku, ale też mniejsza gęstość pokrycia, czyli szansa na zniszczenie celu. Żeby zmienić ten parametr spinu, trzeba wejść nawet nie w profile, ale trzeba wejść bezpośrednio w bomby, czyli inventory, zaznaczyć bombę, wejść w Inventory Station i tutaj mamy RPM i teraz im wyższa ten parametr, tym oczywiście ten rozrzut będzie większy, czyli też pokrycie obszaru większe, ale co za tym idzie, mniejsza szansa na zniszczenie celu. Wybiorę teraz sobie trzy 87, jedna, druga i trzecia są, Master Arm jest włączony i teraz spróbuję, oczywiście spróbuję, zobaczymy jak wyjdzie, zrzucić po jednej bombie na trzy różne typy. To są miękkie rzeczy, to są zwykłe ciężarówki, BTR-y, czyli lekko opancerzone czołgi i te 80, czyli no opancerzone czołgi, trochę mocniejsze, jeżeli chodzi o pancerz. Odblokuję aktywną pauzę, ustawię się do linii. Widzę już celownik. Ok. Więc przycisk zrzutu teraz, teraz i teraz. Zobaczmy, jak to wygląda. Do góry. Trochę flar na wypadek manpadów. Manewrowanie, gdyby tam było jakieś AAA. Pierwsza to... <laughs> No, wygląda dosyć mocno, prawda? Teraz co się stało? CBU 105 zrzuciłem byle jak, zniszczyła 4 czołgi. Zrzuciłem 87, nie zniszczyła tego celu, bo powiedzmy ma szansę. BTR-y stoją, czołgi stoją. Wejdźmy teraz na mapę F10. Tu stały zwykłe wozy, zostały powiedzmy zniszczone. BTR-y, widzieliście, jaki był nalot dywanowy? Stoją i nic się im nie stało. Czołgi nadal są aktywne. Dlatego ja mówię, ja tych bomb kasetowych tej wersji nie zabieram.